Wszyscy słyszeliście zapewne, co się w Białym Domu wydarzyło po spotkaniu. No powiem wam, e, kurwa, myślę na ten temat. Oczywiście my nie wiemy do końca, czy, czy to jest ustawka, wygląda na ustawkę. E, I to taką gangsterską, kurwa, jak na filmach. Yy, chcą rozmontować, no po prostu to barbarzyństwo. No za dużo też nie mogę powiedzieć, bo mi kurwa zablokują. Niestety te wszystkie portale, te sociale, no to są w większości przypadków no też sterowane tam z góry i, i tyle. Jak się za dużo powie, co się myśli, to, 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 to mogą ci wyjebać. Nawet konto. Ale no pff, powiem wam, aż się przykro na to patrzy, ale świat jest taki brutalny. Tak się wykorzystuje, kurwa, słabszego, najeżdża się, dyma i za chwilę się robi, kurwa, interesy z tym, który najechał. To jest, oczywiście tu nikt nie jest bez winy. Tu oczywiście każdy, każdy ma coś tam, wiecie, za kołnierzem. Tu prawie każdy jest gangsterem. <laughs> Umówmy się. Sam fakt, że piastują władzę, to, to już o czymś znaczy. Tam nie jest łatwo się dostać. To są brutalne zagrywki, o których my nawet nie mamy zielonego pojęcia. Ale nie wiem, kurwa, no powiem wam szczerze, teraz jest każde rozwiązanie możliwe. Teraz jest każde rozwiązanie, kurwa, możliwe. Ja to trochę tak widzę, bo ja byłem też tak w życiu parę razy rozmontowany. Mówiąc krótko, najechali więksi, silniejsi i kurwa rozmontowali. I jeszcze, jeszcze na koniec człowiek winny, kurwa, i ponosi konsekwencje. Yy, I to tylko pokazuje, jak to na tym świecie wygląda. Yy, tu w gruncie rzeczy nie ma zasad. To znaczy niby zasady są, ale to ci słabsi płacą za nie cenę, ci naprawdę tam na górze oni zazwyczaj nie zapłacą, przynajmniej tutaj w wymiarze ludzkim. Będą w stanie, bo są aż tak silni. I znam takie przypadki, gdzie no, popełniane przestępstwa jedno za drugim wieloletnie i zero konsekwencji. No po prostu tak mocne plecy, takie cwaniactwo, takie podejście do życia i funkcjonowania, że on kurwa nie ponosi żadnych konsekwencji. Oczywiście tu w wymiarze ludzkim, ale umówmy się, <laughs> My tu jesteśmy tylko na chwilę. Te konsekwencje się kiedyś ponosi. Jest coś takiego jak karma. Można w to wierzyć lub nie, ale ja myślę, że oczywiście tego nikt nie wie. To wszystko jest wyrównane. Tak jak ty ruchałeś teraz innych, tak nie martw się, będziesz ruchany w kolejnym życiu, w kolejnym wydaniu. To się kurwa, to się, to, to nie jest tak, że się da ruchać, kurwa, i nie ponosić konsekwencji. Te konsekwencje się poniesie wcześniej czy później, moi drodzy. I karty historii też zapiszą te wszystkie rozrywki, które tutaj były. No.